No i ciach w tych wszystkich zbrojnych. Dobra, ten się zatrzymał. Teraz trzeba będzie się zająć nim. Pyk. Pyk. Tutaj sobie staniemy. I teraz tak, żeby nie było kontry. Ach, jakie to złośliwe. Został jeden. To nawet sobie go mogę ignorować teraz i zrobić po prostu atak już na tego. Nawet kontra zabije. No właśnie. Mieczyk. No i teraz... I krytyk, krytyk, krytyk. O, pięknie. Nie no, nikt się nie może równać z Anastazją, choćby miała mniej wojska. Co widać było po wielu przykładach aniołów, które miały widocznie więcej wojska i nawet sobie nie poradziły. I wystarczyła wiedza z przywoływaniem jednostek. I sama pułapka czasu. Zapewne jakieś straty będą. O, to jest niedopuszczalne. Naprawdę to jest niedopuszczalne. Nie podaruję sobie tego. No cóż, trochę epilog będzie dłuższy, ale skuteczny. Naprawdę nieładnie, że tak lubicie mnie denerwować, że tutaj takie straty odnoszę. No i dobra. Odczekamy. I teraz wszyscy ciach. No, teraz tak. A ciach. Ten już sobie idzie na tego. A tym już też na tego. A ten sobie niech ciuka. Powoli. Później go podleczę najwyżej. Chyba że mi tu... Nie, nie, nie dojdzie.
Mieczyk. Wampirek. Yy, szczał. Pazur. Finał. Pięknie. O! Zapomniałem. Ale dobra, lepsze to niż ten pierwszy wynik, który mi pokazał komputer. Dobra, co tu może pisać? Orki, porki. Dobra, to już chyba było kiedyś. Zaraz, teraz tak. Tu jest tak. Aha. Czyli oni idą z tego zamku. Ale pójdziemy sobie tutaj, skoro być może jest portal. Dobra, nie chce mi się już naprawdę atakować tych wszystkich jednostek. Po prostu wybuduję to, żebym miał te, co chcę. Właściwie to mam te, co chcę. Gdzieś tu był pierwszy zamek chyba. Ten mi wygląda na gorszy. I właśnie taki jest. Dobra. Trzeba zrobić wymianę jeszcze. Coś po prostu kupić. O, dobra. Czy to, czy to. To zrobimy. Kaspar standardowo. No w sumie już można nawet sobie załatwić tego anioła, który mnie tak bardzo denerwuje. Powoli to się staje męczące, ale skuteczne. O, było blisko. Dobra, przynajmniej już mam widok. No teraz już sobie po prostu grzecznie pójdziemy do zamku. Chociaż mógłbym, wiecie, na pewno bym sobie poradził. Ale tak będzie szybciej. Może już Anastazja będzie miała na tyle wojska, że nie będzie musiała się bawić w takie pierdoły. Dobra, podaruję sobie to budowanie. Bo teraz trzeba będzie mieć... O, coraz bliżej. Stoisz, aniołku? Koło mojego Kaspara. E, dobra, szkolenie. Nie będziemy czekać. Do końca tygodnia oczywiście. Dobra, mamy liczę. To sobie zrobimy. Liczę, że będziecie znakomitymi wojownikami. <laughs> Taki suchar. Mm, oczywiście uciekamy. Dobra. W sumie to już nawet sobie Anastazja powinna poradzić z tymi żywiołakami. Chyba że są tak potężne. Horda. E, osiemdziesiąt. Co to jest? Co to jest? Ale jednak nawet takiego wojska nie umie zniszczyć. Żal.
I co najlepsze, można przywołać po prostu żywiołaka. No, trzeba będzie. Ile na many? Coraz więcej. I nie narzeka. Tylko żeby się nie okazało, że to jest jak zaklęcie. Bo już nie pamiętam, jak to było dokładnie. No właśnie, nie, to jest raczej jako strzelanie. No. I tak trudno było to zrobić. Nawet mogę miecza wziąć. Tylko czterdzieści many. To jest koszt zwycięstwa. No ale tych już chyba powinnaś pokonać, co? W końcu tu jest ich dwustu. No dobra, to już rozumiem. Chociaż to mi się nie podoba. Ale tego już na pewno nie załatwisz. Bez strat. No, dobra, mogą być szkielety. A tu co jest? Tu są ci i na pewno będą straty. O, zaskoczyłeś mnie, Anastazjo. Jednak masz jeszcze krzty strategiczności. A, tam pewnie nie ma nic, więc pójdziemy tu. Teraz gdzie? Tak, analizując to miejsce, więc trzeba będzie iść tędy. Tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, zobaczymy, co tu jeszcze mogę ciekawego wybudować. Mury, wampiry. Murów oczywiście nie. Tylko tak podejrzewałem. O, to bolało. Teraz będę musiał się przenieść. Tu jest ten budynek, to mi się nie podoba. Że źle sobie stanąłem. Będę musiał chyba wczytać. Gdzie jest ten budynek? Tu już jest portal, a ja chcę budynek. Tam pewnie jest. Tylko teraz kwestia czasu, czy zdążę. Nie zdążę, będę musiał portal zrobić. Zrobić portal będę musiał. Zdzierstwo.
Konkretne ścierstwo. Wycyckaliście mnie. O, jeszcze jeden anioł leci. A, ten się teleportował. Proszę bardzo. Ale ten już tu idzie. Mam nadzieję, że zdążę. Nie, jednak tu jest. Dobra, już myślałem. Dobra, atak. Podbijamy to i spierdzielamy od razu z zamku. Bo nie wiem, co teraz będą kombinować. A być może to jest nawet ten sam anioł. Nie, no bez przesady. Zaraz! Co jest? Anastazją wysoki? O, to już jest podejrzane. Ale gdzieś się będziemy bronić. Dobra, na razie nie idę w portal, bo będzie zamek do podbicia. I najlepiej będzie teraz użyć teleportacji. Przesuń, suwaczku mój miły. A, gdzie jestem? Tutaj jestem. Dobra, no i teraz przeanalizujemy, gdzie to nas będą atakować. O! Czyżby tyle aniołów tutaj było? Dobra, ten idzie tu. Tak, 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 tak. Myślę, że braknie mu lekko ruchu. Więc na razie wyszkolimy. I się zaraz będziemy zastanawiać, co robimy dalej. Dobra. Tylko trochę niedobrze, że biorę liczę. No, niski, no właśnie, a tu jest wysoki. No teraz ona może polecieć na zamek, tylko że na ten zamek musi poświęcić dwie tury. Więc polecimy na razie tak. Póki Anastazja używa takiego zaklęcia, to jej się nawet mana regeneruje. Dobra, ona leci tam. Więc będziemy musieli bronić zamku. Ta spierdzieliła. No to robimy ponownie to samo. No, ile tam? No już chyba prawie fulla masz. Przy okazji mogę jeszcze wyszkolić. Na przykład pajęczycę i wampiry. No. Pasowałoby też gule zaraz zrobić, bo mam ich coraz mniej. Potem duchy. A potem to się zobaczy. Może jeszcze lamasu zdążę zrobić.
Dobra, teraz ona leci tu. Walka, okej. To tu raczej już powinna sobie poradzić. Mimo że jest wysoki, ale jest za murami. Ma takie zaklęcia, że szok. Ale zobaczymy, jak to będzie. O! Nie, no bez jaj, no przecież co tu jest? Tylko te anioły? Ona musi mieć na pewno zaklęcie. Ale nawet takie zaklęcie nie powinno być jakimś nie wiadomo co. W końcu bronię się za murami. Dobra, tu zrobimy tak, tu są strzelcy. Dobra. Może tak. Dolną część nie będziemy bronić. Strzelca! Proszę was. Ile ona ma many, to jest zastanawiające. sto osiemdziesiąt. I teraz tak, czy żywiołak? Czy masowa agonia? Masowa agonia lepiej. Bo tych to zaraz wszystkich wybiję. O! Okej, dobra, to będę musiał uważać na grupowe. To ile jeszcze razy takie coś zrobisz mi? O, z dwa razy. Dobra, trzeba zabić ich najpierw. To jest najgorsza tutaj rzecz z całej gromady. No i poginęli ci wszyscy słabi. Mogłem użyć pułapkę czasu. Ale lepiej było coś takiego. Teraz będzie się bawił w wskrzeszanie. Hmm. Szkoda, że krytyka tym razem nie zrobił. O! W wieżę! Teraz tak. Można by się skusić. Skoro się bronię, to czemu by nie wykorzystywać tego? Teraz tak, podleczyć nikogo nie mogę. A to szkoda. Poczekamy. Tylko tak sobie stanąć trzeba. O właśnie.
Mm, świetliki. To jest najgorsza rzecz. Zmora. Teraz tak, tu gryfa jeszcze wykończymy. O! Takie cuda. To poczekamy do końca i wtedy sobie grupowo podleczymy. A, tu są gule. To gule poczekają. E, no bez przesady, aniole, niebianinie, opanuj się troszkę. Co to, co to była za zdolność, bo już nie pamiętam. Aha, czyli mogę leczyć. No dobra, na przykład te. I zrobimy tak. No i będzie się przynajmniej pajęczyca leczyć. Mimo że ich niewiele straciłem, to jednak trzeba być oszczędnym względem nich. Ich, przepraszam. E, nawet wieże są potężne. Dobra, tu mi nic nie wlazło. To mogę się odsunąć, żeby nie było grupowego. Przy okazji zrobimy masową regenerację. A tak, dla zasady. Oj. Licz obrywa. Już nie mają nawet masowej agonii. Teraz nic nie zrobię. Mógłbym tak podleczyć, ale mogę też zebrać w grupę i ich ogólnie podleczyć. Tylko trzeba poczekać na fulla. Albo ogarnąć, co jest jak. W tego! Idioci! Dobra, no trzeba teraz zobaczyć, ile tu. dziesięć, trzy, dwadzieścia jeden. Mm. Teraz się trzeba będzie zastanowić. Dobra, na razie strzał. Tak.
I on tu co zrobi? W gula mi może polecieć. Równie dobrze mogę też ciachnąć. <clears throat> Tylko że tak, jak poleci tu. Zrobimy tak. I uciekniemy, powiedzmy tu. A. I zrobił atak, ale tego mi znowu straciło. <clears throat> Dobra, to te, teraz już możemy ciachać. Coś potracę na pewno. To na pewno będzie licz. Ilu ich mam? O, kilku stracę tylko. Gulę sobie jednego wskrzeszę, żeby zrobić na złość przeciwnikowi. Dobra. Nawet nie straciłem aż tyle many. Nie straciłem aż tyle jednostek. No trochę to trwało. No dobra, teraz już się wkurzyłem, aniołku, który mi tam próbujesz pokrzyżować plany. Ja ci także pokrzyżuję, łącząc trochę wojska. sześć dziewięć, widzieliście to? A, zboczuchy jedne. Dobra, teraz już na pewno używamy teleportację. Lecimy już wykończyć te wszystkie zamki. Mam nadzieję, że uda... A, tu jest jeszcze ten od grabieży. Dobra, darujmy sobie to. Chcę już mieć to za sobą. Ile tam? Godzina czternaście. Zaraz będę musiał zobaczyć. Tam miejsce na dysku. O, w lewo czy w prawo? Podejrzewam, że w lewo. O właśnie. Nic nie widzę. O! Coś mnie zaatakowało. Czyżby to było coś potężnego? Zwycięstwo! Ale straty są naprawdę rozczarowujące. Pierwsze co oczywiście... Oczywiście co? Na pewno nie żywiołak. Tylko masowa agonia. Bo nie ma żadnego strzelca. Dobra, poczekamy sobie. Oho, tak jesteś cwaniak. A straciłem je chociaż? Nie. Wskrzesił. Tutaj coś straciłem. Tutaj wiadomo, że straciłem. Tutaj też wiadomo. No i tutaj... No. Wszędzie wiadomo, że coś straciłem.
A dlaczego to nie działa? Masowa agonia. To jest bardzo... Nie mogę na siebie, a to złośliwe. Ile tam szkieletów jest? Dobra, możemy leczyć, chociaż nie. Szkielety zawsze można leczyć. No, teraz agonia robi swoje. I lepiej, żeby się zajął leczeniem ten anioł, niż atakami. Mm, nie mogę zrobić tego ruchu, którego bym chciał, więc zrobię tylko tak. No i dobra, został tylko anioł, którego nawet ciachnąć nie mogę. Ale mogę postawić pułapkę czasu. W ten sposób go skuszę do ataku. Niestety nie mogę zrobić tego ruchu. A, taki cwaniaczek. To też mi się nie udało. Eee, no bez przesady. Bez przesady. To już było wredne. Naprawdę to było wredne. Wiecie, boli mnie to, że kobiety pająki obrywają, a to, że tam szkielet jeden, drugi, trzeci oberwie. Czy szkielet drugi, jeden, trzeci. Tutaj mam kilka tylko szkieletów. A i mogę użyć zdolności. Żeby nie było kontry. Tak to straciłem czterech. Dobra, tu sobie poczekamy. No i czekanie sprawiło, że tego pożałowałem. Bo straciłem aż trzy, cztery. Tak to jest, jak się czeka sturmie. Bo chciałeś sobie zaoszczędzić w liczach, to sobie zaoszczędzisz w kobitach. Trzeba go wykończyć. Dobra, straciliśmy. Trudno się mówi. Może i nawet źle to wyszło. Nie po mojej myśli. No jak tam? O, jeszcze chyba gorzej.
Przynajmniej już się nie denerwuję z tym Kasparem. To trzeba przyznać. Dobra, tu jest niski, to raczej nie powinno być jakiś tam strat. Trzeba to teraz szybko wszystko czmychnąć, bo to się przedłuża niepotrzebnie. No, come on. To jest autowalka. Skoro jest autowalka, to powinna być szybka. Dobra, darujmy sobie te straty. Wchodzę tu, przebudowywuję od razu. Nie mogę przebudować. Dobra. Pomijamy. I czekamy. Dobra, to już w sumie zostało tylko oczyszczenie tych budynków. Czy mógłbym coś tu wybudować ciekawego? Nie, bo wszystko jest wybudowane. Dobra. Szkolenie. To, co jest potrzebne. Pyk. O, pyk. Pyk. I pyk. Tylko liczę straciłem, kurna, nawet nie zauważyłem. Tak to jest, jak ma się taką dobrą jednostkę, a komputer nie umie jej chronić. Nie to co ja oczywiście. Ja to zawsze umiem chronić. No chyba tutaj powinniście, no. Kurna, czemu ten komputer zaklęcia nie używa? Przecież to jest full many prawie. Prawie że full many. Dobra, teraz trzeba ogarnąć, gdzie tu jest droga. Nie wygląda mi to na drogę tutaj, więc pójdziemy w tę stronę. Mm. Powinienem właśnie jeszcze te odłamki księżyca zdobyć. Mam tylko dwa. No to mi nie wygląda, jakby gdzieś były. Raczej nie ma. Nie ma raczej, gdzieś tu się chowają. Pewnie gdzieś tam, gdzie teraz jestem Anastazją. Teraz trzeba ogarnąć, gdzie tu jest droga do budynku. Jest, okej, dobra. Teraz trzeba przeskanować to wszystko, bo tutaj raczej nie ma. Nie, nie ma, dobra. Tylko jeszcze sobie wybuduję. O ile będę mógł. Wynochami z tymi skróciskami. I dobra, pyk, raz. Będzie szybciej, jak tak zrobię. Dwa. Tu był full. Tu też był full, dobra, tyle.
No i tyle z tego było, dobra. I teraz tak, trzeba to ogarnąć. Co tu jest w ogóle? Drewienko. Drewienko, zbierzmy sobie.